A więc suma, jaką zarobiłem za ponad 3 miliony wyświetleń na moim kanale, to... Jak wysokie są stawki na YouTube i czy nie posiadając setek tysięcy subskrypcji jesteśmy w stanie z niego zarabiać? Odpowiedź brzmi tak, jesteśmy w stanie nawet utrzymywać się z samego YouTube'a, jednak stawki są dosyć zróżnicowane. Mój drugi kanał przebił niedawno łączną barierę ponad 3 milionów wyświetleń. Znaczna większość z nich pochodzi jednak z tak zwanych shortów, które zostały wprowadzone na YouTube pod koniec 2021 roku. Dlatego zanim przejdziemy do sedna materiału, wyjaśnimy najpierw kilka kwestii. Prowadzenie kanału na YouTube możemy realizować na kilka sposobów. Poczynając od kontentu, długości materiałów, jakie chcemy dodawać i tym podobne. Obecnie mamy do wyboru shorty, które mogą trwać maksymalnie do 1 minuty, oraz standardowe materiały, które są na YouTube od zawsze i nie mają maksymalnego ograniczenia czasowego. Zarobki z reklam, tworząc jedynie materiały krótkiego formatu, są znikome w porównaniu do standardowego typu. Oprócz długości materiału, który przekłada się na stawkę, jaką finalnie otrzymujemy od YouTube'a, kluczowym czynnikiem jest również wybór dobrej niszy. Więcej na ten temat mówię w tym filmie na moim kanale, więc jeśli interesuje Cię ten temat, to odsyłam Cię tutaj lub do linku w opisie. Tematyka filmów, jakie tworzysz, odgrywa również spore znaczenie w momencie, gdy dogadujesz współpracę reklamowe z wieloma markami. Treści przekazywane na Twoim kanale mają bowiem różne wartości dla poszczególnych firm, które działają w konkretnych gałęziach biznesu. A więc podsumowując ten wstęp, jeśli myślisz nad prowadzeniem własnego kanału na YouTube, to wiedz, że zarobki nie ograniczają się jedynie do tych otrzymywanych z AdSense. Teraz przenieśmy się więc do zakładki YouTube Studio mojego kanału. Tak jak wspomniałem, na tym kanale wyświetlenia pochodzą głównie z shortów. Najpopularniejszy z nich po dziś dzień uzyskał 1 552 000 wyświetleń i zarobił 42 dolary i 91 centów, co przeliczając na złotówki daje nam kwotę 172 zł i 52 groszy. Oczywiście nie wydaje się to być dużo, bo mówimy o wyświetleniach na poziomie 1,5 miliona, jednak lepsze to niż nic. Mówię tak chociażby dlatego, że na TikToku, który konkuruje z YouTube Shorts, za taką ilość wyświetleń nie zarobilibyśmy ani grosza. Idąc dalej do zarobków, przejdźmy do drugiego shorta, który uzyskał łącznie 843 tysiące wyświetleń na ten moment i zarobił 21 dolarów i 95 centów. Co przeliczając na nasze cudowne polskie cebuliony daje 88 zł i 25 groszy. Przechodząc do zakładki z ogólnymi wartościami, możemy zobaczyć, ile all time zarobił cały kanał. A więc sumę, jaką zarobiłem na YouTube na moim kanale za łącznie ponad 3 338 tysięcy wyświetleń, to 246 dolarów i 49 centów. Co ponownie przeliczając na cebuliony daje 991 zł i 2 grosze. Czy 1000 zł za uzbierane 3 miliony wyświetleń to dużo? Oczywiście, że nie. Jednak tak jak już przedstawiłem to wcześniej, są to głównie wyniki z shortów. Obecnie jestem w trakcie przekształcania tego kanału i powolnym odchodzeniu od shortów, ponieważ są one świetnym narzędziem do zyskiwania subskrypcji, jednak wyświetlenia nie przekładają się rzeczywiście na zarobki. Ale jak mówi klasyk, coś za coś. Wiadomo, że nie możemy mieć wszystkiego.
Zaczynając swoją przygodę na YouTube, pamiętaj nad tymi kwestiami, które przedstawiłem w tym filmie, jednak nie zwracaj uwagi jedynie na aspekt pieniądza. Jeśli chcesz robić kanał, wybierz niszę, która Cię interesuje, fascynujesz się nią, aby materiały przychodziły Ci głazej i abyś nie tworzył wszystkiego na siłę. Jeśli masz jeszcze jakieś wątpliwości, to niektóre z nich może rozwiać ten film, więc oczywiście zapraszam do zapoznania się. A w tym momencie dziękuję Ci za oglądanie, zapraszam do zostawienia lajka, subskrypcji i do następnego razu.